Pokażę Państwu, jak załadować, udostępnić i przedstawić prezentację zaliczeniową podczas seminarium na platformie Webex. Przyjmujemy, że Państwo już jesteście połączeni za pośrednictwem, za pośrednictwem Webexa z naszym seminarium. Ekran może wyglądać inaczej, bo jeżeli jest więcej uczestników, będzie podzielony między większą liczbę okienek i uczestników. Natomiast niezależnie od tego, kolejnym krokiem jest przejście do folderu, w którym macie Państwo swoją prezentację, na przykład w PowerPoincie, ale to właściwie nie zależy, jaki macie Państwo program prezentujący w swoim komputerze. Uruchamiamy PowerPointa czy inny program prezentujący i wracamy do Webexa. I teraz w Webexie wybieramy tutaj z menu pozycję Share. Pierwsza pozycja na liście to jest Share Content i rozwija nam się tutaj ek- różne ekrany aplikacji, które możemy udostępnić innym uczestnikom spotkania. I klikamy sobie, wybieramy te, tą naszą prezentację w PowerPoincie. Widzimy teraz właśnie tryb edycji PowerPointa. Klikamy na prezentację i dalej prezentujemy naszą pracę, czyli możemy przełączać między slajdami, czy klikając myszą, czy naciskając spację. Nasz głos jest słyszalny, jesteśmy też z reguły widziani, jeżeli mamy włączoną kamerę. Inni uczestnicy widzą taką małą ikonkę z naszą twarzą. Gdy zakończymy naszą prezentację, najeżdżamy tutaj na górze ekranu na ten pomarańczowy pasek. Rozwija się menu, gdzie po lewej stronie pierwszy przycisk duży to jest Stop Sharing. Czyli kończymy naszą prezentację. Inni uczestnicy już nie widzą naszych slajdów. My wracamy do trybu uczestnictwa w spotkaniu, czyli dalej możemy dyskutować, jesteśmy słyszalni, jeżeli są włączone mikrofony, i słuchamy innych prezentujących.